Cześć, to OSOMagic. Witam Was ponownie na moim kanale i zapraszam do kolejnej iluzji, tym razem z kartami. Jak widać, mam tutaj dwie części kart. Jedna jest większa, część druga mniejsza. To są same czarne karty, trefle i piki, które potasuję. Ja po prostu rozłożę, żeby każda karta była z tej strony widoczna. Żeby widz mógł sobie wybrać, którą chce. Tu mam większą część kart. Teraz, zanim zostanie wybrana karta przez widza, ja w ukryciu przed widzem jedną kartę zaznaczę w tej talii. Którą kartę zaznaczę, to jest moja wyłącznie sprawa. Tak, żeby widz nie widział. Mogę się odwrócić, zakryć chusteczką czy czymś innym. Dobrze. Jedna karta jest zaznaczona. Oczywiście nie powiem, która. Teraz widz wybiera sobie jakąś kartę. Więc ja wrzucam tą kulkę z papieru. Gdzie upadnie, ta będzie ta karta. O. Czwórka trefl. No to czwórka trefl jest odrzucona. Jedna karta. Może odłożę. Właśnie tę kartę odwróciłem. Czwórka trefl. Żeby nie było wątpliwości, że może mi się udało, potasuję kartę jeszcze raz. Teraz tak odwrócę. Też widz może sobie wybrać kartę, jaka mu się podoba. Proszę, rzucam kulką. Trójka, pik. Tutaj padła kulka.
To zrobię inaczej. Wystarczy, że to trójkę pik w ten sposób włożę tutaj. Wyciągnę. I oto jedna karta jest odwrócona. Właśnie trójka pik. Jak to możliwe? Powiem, że ta sztuczka bardzo rzadko jest wyjaśniana, ale ja postanowiłem wyjaśnić, żebyście mogli kogoś zaskoczyć. A myślę, że tutaj powiem, o co chodzi. Zaskoczenie będzie na pewno duże, komuś to pokazać. Więc o co chodzi? Włożymy karty, jak powinny być. Ta dziewiątka jest niepotrzebna, ponieważ tylko dla zmyłki była. Więc tak jest. To czwórka będzie as, król, as, król, dama, walet, dziesiątka, dziewiątka, ósemka, szóstka, piątka i czwórka. O, w ten sposób będzie. Tak. Chodzi o to, że karty są w ten sposób. Po dwie karty są wkładane. Tutaj czwórka będzie, o. Tak będzie, bo to nie. Tak. Trzeba sobie ułożyć karty, skleić karty. Oczywiście z takim specjalnym klejem, bo to można go zrobić jakimś tam kropelku czy innym, byś tego nie oderwał. I tak, bierzemy dwójka kier, przepraszam, dwójka pik, tak, dwójką kier. Idzie w ten sposób. Później trójki dwie idą. Następnie dwie czwóreczki. O. Dwie czwórki. Dwie piątki. Dwie szóstki. Dwie siódemki. Dwie ósemki. Dziewiątki. Dziesiątki. Dwa walety. Dwie damy. Dwa króle i dwa asy.
To ułożone już jest, zaczyna się układać teraz trefle z karami. Więc tak samo, jeden kolor, żeby był tak cały czas. Dwójka z dwójką, trójka z trójką, tak do końca, czwórka z czwórką, piątka z piątką, szóstka, siódemka, ósemka, dziewiątka, dziesiątka, walet, dama, król, as. I karty są już tak ułożone. Jeden kolor jest taki, drugi inny. Dlaczego? Dlatego, że można tę sztuczkę robić na różne sposoby. A więc tak. Dlaczego ja zrobiłem tylko z samymi, może powiem, czarnymi? Dlatego, że były tu czerwone, jeszcze były tu leżały czerwone karty, można tylko raz zrobić. A drugim razem, gdyby upadła się czarna karta, to tak biorę, bo czarna karta będzie tutaj zawsze, nie? To ułożone w ten sposób jest. A gdyby ktoś wybrał czerwoną kartę, to musiał przekręcić karty w ten sposób. I każdy się domyśli, czego jedne karty są takie, drugie takie. No to już oczywiście sztuczka się nie udała, nie? Można tylko raz zrobić. Natomiast jak jest same czarne karty, można robić to bez końca cały czas robić. Obojętnie jaka popadnie, to zawsze będzie dziesiątka pik, no to dziesiątka pik jest. Sobie układam. Jak można tę sztuczkę jeszcze robić? Nie ma co w ogóle kart tutaj, żeby było. Tylko można powiedzieć do kogoś, jak ktoś będzie robił tę sztuczkę, komuś pokazywał, że zapisz sobie na przykład na kartce jakąś kartę, czy pomyśl, a ja w tym czasie zaznaczę tę kartę jednocześnie. I wtedy ty zaznaczasz, udajesz, jak ja tutaj udawałem, że coś tam przekładam. Oczywiście nic nie przekładałem, tylko karty ułożone były już dawno. Ale jak nikt tego nie wie, ktoś tego nie wie, to jest zaskoczony i jak to się stało, nie? Niemożliwe. Teraz tak. Może to być również w jednym kolorze być. Jeden kolor, tylko jak jest jeden kolor, to wtedy też łatwiej cała talia może być pokazywana. A dlaczego dwa kolory jest tak, to troszkę jest lepiej? Dlatego, że możesz powiedzieć, jak sztuczkę pokazuje, można powiedzieć w ten sposób, że włożę z innej talii jakąś kartę tutaj na przykład do tego, taką kartę, czwórka wybrana. Udaje, że wkładasz, nie, że włożyłeś, wcześniej włożyłeś już, nie? Wyjmujesz czwórka wybrana, czwórka jest odrzucona. Ale jeszcze dodatkowo to jest z innej talii karta. I jest zaskoczenie, jeszcze bardziej. Także mówię, to można robić jak kto ma pomysły, tak może to robić. Można karty rozłożyć tutaj, rzucić karty, jakaś karta tam wybiera sobie widz, czy popadnie kostkę rzucić, czy na kartce napisać, czy w jakiś inny sposób. Ile osób, tyle pomysłów tutaj jest. Tylko mówię, tutaj trzeba po prostu, to jest tak, że na tym polega, że karty są sklejone, a w ten sposób, że jak będę mocno brał, to nie mogę bardzo ruszyć tego. To jest, nie ma tego prostego, nie? Ale jak leciutko wezmę, to proszę bardzo.
Ale jak ściść mocno, nie mogę ruszyć, tylko dotknąć nie mogę. Tak, o, leciusieńko. Dlatego karty się tutaj nie rozchodzą, czyli ta trójka, bo to jest ten. A tu tego karty się nie rozchodzą tutaj. O. Tylko mocno trzeba przyciskać. Jak leciutko przycisnąć, to karta się wcześniej rozejdzie. Oczywiście nie można pokazać tutaj karty w ten sposób jakiś, no bo się sztuczka wyda. <laughs> Inna karta jakaś jest. Trzeba trochę poćwiczyć, żeby to... O. A jak może mieć dalej też w kieszeni. Ktoś wyciągnie jakąś kartę, kartę czerwoną, pokazuje, że jakaś tam karta, nie? Dama karo i dama karo już jest. Czyli walet, karo. Jak leciutko to wychodzi, nie? Wychodzą karty. O. A jak mocno przyciskam, to nie. Także, jak powiedziałem, ta sztuczka jest naprawdę rzadko pokazywana i to jest, warto komuś pokazać, bo naprawdę zaskoczenie będzie wielkie, jak pokażecie to swoim znajomym. No cóż, z mojej strony to tyle na dzisiaj. Zapraszam Was do komentarzy oraz na Facebooka. Link jest w opisie. Trzymajcie się cieplutko, cześć.